Mam na imię Krzysztof. trzydzieści cztery lata, pracuję jako kierowca kurier. Przewożę przesyłki firmowe, czasem jeżdżę pod Warszawę, czasem na południe Polski. Praca niełatwa, ale daje wolność. Lubię drogę, lubię ciszę. Kropka. Z Magdą jesteśmy razem sześcioma lat. Mała ceremonia, wspólne życie, stabilność. Nie mamy dzieci, ona zawsze mówiła, że jeszcze nie czas. Mieszkanie mamy po mojej babci, a samochód mój. Mój święty wół roboczy. Skoda Superb Kombi. Zadbana, czysta, serwisowana co osiem tysięcy kilometrów. Bagażnik zawsze opróżniam do zera. Zawsze. I właśnie dlatego ten dzień rozwalił mnie od środka. Wracałem z weekendowego kursu z Gdańska. Zmęczony, ale zadowolony, dobry zarobek, wszystko poszło gładko. W niedzielę rano pod domem otworzyłem bagażnik, żeby wyjąć torbę z dokumentami. I wtedy zauważyłem coś. Na samym końcu, za osłoną, stały damskie szpilki. Czarne. Eleganckie. Wysokie, zdecydowanie niecodzienne. Nie pasowały do Magdy, która chodziła głównie w trampkach albo sportowych sneakersach. Nigdy nie widziałem ich wcześniej. I byłem pewien, że nie były tam w piątek, kiedy pakowałem sprzęt. Zastygłem. Popatrzyłem jeszcze raz. Nie były brudne, ale miały ślady użytkowania. Zupełnie nie pasowały do nikogo z mojego świata. Wziąłem je do ręki. I wtedy pierwszy raz od bardzo dawna coś ścisnęło mnie w środku. Nie miałem jeszcze dowodów. Jeszcze nic nie wiedziałem. Ale intuicja powiedziała jedno. To nie przypadek. To ślad. Trzymałem te cholerne buty w rękach może z dwie minuty, ale czułem się, jakby czas stanął. Jakby wszystko w mojej głowie przestało działać normalnie. Zacząłem analizować. Magda nie nosi szpilek. Nie miała żadnych ważnych wyjść w ostatnich dniach. Nie mówiła o żadnej imprezie, o weselu, o kolacji służbowej, o niczym. Poza tym, kiedy mogły się tam znaleźć? Byłem poza domem od piątku rano. Ona została jak zwykle, praca zdalna, trochę sprzątania, trochę seriali, może siłownia. Typowy weekend domowy. I wtedy przypomniałem sobie coś jeszcze. Jedną wiadomość. W sobotę około dwudziestej napisałem jej S M S A. Jak tam? Wszystko okej? Odpisała dopiero po pół godziny. Sorry, zmywałam i miałam głośną muzykę, wszystko spoko. Wtedy nie wzbudziło to moich podejrzeń. Ale teraz, teraz to wyglądało inaczej. Kropka. Zbyt idealna wymówka.
Zbyt gotowa. Wziąłem buty i zaniosłem do mieszkania. Nie powiedziałem jej nic. Położyłem je na górnej półce w szafie, gdzie trzyma rzadziej używane rzeczy. Obserwowałem ją przez resztę dnia. Była spokojna. Jak zawsze. Przywitała mnie jak zwykle buziak, herbata, pytanie, czy nie jestem zmęczony. Rozmawialiśmy przy kolacji o niczym, jaki był kurs, co robiła ona, jaki nowy serial ogląda. Ani jednej zmarszczki na czole. Zero nerwów. Zero podejrzeń z jej strony. I właśnie to mnie przeraziło najbardziej. Bo jeśli potrafi tak dobrze grać, to znaczy, że gra od dawna. Nazajutrz z rana, gdy wychodziłem do pracy, Magda została w domu, poniedziałki zawsze miała zdalne. Zszedłem na parking, ale zamiast odpalać silnik, po prostu siedziałem za kierownicą i gapiłem się w przestrzeń. Buty z bagażnika nie dawały mi spokoju. Nie chciałem od razu robić dramy. Nie miałem jeszcze konkretu. Ale potrzebowałem sprawdzić jedno, czy ona wie, że je zostawiła. Czy to był błąd? A może test? Wieczorem, gdy wróciłem, udawałem spokój. Kolacja, kilka żartów, lekka rozmowa. A potem zapytałem niby przypadkiem. Ej, słuchaj, H M? Ty czasem kupiłaś jakieś nowe buty ostatnio? Zamarła na pół sekundy. Może nawet mniej. Ale ja to wychwyciłem. Zmieniła pozycję, spojrzała na mnie z lekkim zdziwieniem. Buty? Nie. A nie, czekaj. W sumie tak. Takie czarne. Zobaczyłam w galerii na promocji. Wzięłam, bo były tanie. Czemu pytasz? Uśmiechnąłem się, jakby to była najzwyklejsza odpowiedź świata. Tak po prostu. Leżały w szafie, myślałem, że to może coś nowego. A, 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 tak, tak, wsadziłam je gdzieś tam do góry, bo i tak rzadko chodzę w takich, rzuciła od niechcenia, wracając do telefonu. Wtedy wiedziałem dwie rzeczy. Pierwsza, ona pamięta, że je zostawiła. Drugie, nie kupiła ich. To była ściema z marszu. I jeszcze jedno mnie uderzyło, nawet nie zapytała, po co pytam. Nie miała strachu. Jakby wiedziała, że i tak nic nie odkryje. Ale ja już wiedziałem, że muszę grzebać dalej. Bo te buty to nie był tylko dowód. To był początek nitki, za którą trzeba było pociągnąć. Nie spałem całą noc. To nie było już tylko podejrzenie. To był fakt, Magda coś ukrywała. Buty to jedno. Kłamstwo o promocji drugie. Ale najgorsze było to, jak dobrze potrafiła to mówić. Bez zawahania, bez drżenia głosu. Jakby ćwiczyła przed lustrem. Następnego dnia wróciłem wcześniej z pracy. Specjalnie.
Weszła do mieszkania dopiero po siedemnastu, chociaż mówiła, że w cały dzień siedzi przy komputerze. Miała włosy spięte na szybko, była trochę rozgrzana, jakby właśnie wróciła skądś pieszo. I wtedy uderzył mnie zapach. Nie jej. Nie mój kropka. Męski. Drogi. Ciężki. Nie był to zapach, który mogła przynieść z drogerii. To był czyjś zapach. Mieszanka potu, perfum i czegoś jeszcze. Bliskości. Intymności. Zapytałem spokojnie. Byłaś gdzieś? Na szybkim spacerze, głowa mi dymiła od ekranu, rzuciła. Ale strasznie duszno dzisiaj, nie? Mom, tylko tyle z siebie wydusiłem. Serce waliło mi jak młot. Wieczorem, kiedy brała prysznic, na jej telefon przyszedł S M S. Ekran rozświetlił się i pokazał. Było idealnie. Twój zapach siedzi mi na dłoni, numer bez imienia. Sam numer. Nie dotknąłem telefonu. Nie zrobiłem screena. Nie musiałem. Po prostu patrzyłem, jak ten cholerny S M S rozbija mi życie na kawałki. To już nie była intuicja. Nie podejrzenie. Nie analiza. To była zdrada kropka. Twarda, brudna, tu i teraz. A ja musiałem zdecydować, co z tym zrobię. I wiedziałem jedno, nie będzie awantury. Zrobię to po swojemu. Cicho. Mocno. Raz. Zdecydowałem, żadnych konfrontacji. Nie będę robić scen. Nie dam jej satysfakcji, że złapałem ją w emocjach. Chciałem, żeby myślała, że wszystko jest okej. Że znowu nic nie zauważyłem. Że jestem ten sam naiwny Krzysiek, co tydzień wcześniej. Ale miałem plan. W czwartek rano powiedziałem, że mam dodatkowy kurs w weekend, nocleg w Krakowie, powrót dopiero w niedzielę wieczorem. Kropka. Ucieszyła się. Kropka. Zbyt bardzo. To może trochę odpocznę, rzuciła. Popracuję, poczytam. Wiesz, moje spa domowe. Spa? Jasne. W rzeczywistości zostałem w mieście. Zameldowałem się w motelu kilka kilometrów od domu, a samochód zostawiłem u znajomego. Do mieszkania wróciłem na piechotę, późnym wieczorem. Miałem zapasowy komplet kluczy do piwnicy. Stamtąd można było wejść na klatkę schodową niezauważonym. Wszedłem cicho po schodach, nie zapalając światła, i usiadłem na wycieraczce swojego własnego mieszkania. Była cisza. Prawie. Ale w tej ciszy słychać było czyjś śmiech. Niski. Męski. Potem głos Magiedy.
Miękki, rozluźniony. W takim tonie nie mówiła do mnie od miesięcy. Potem znów cisza. A potem trzask drzwi balkonowych. Czyli balkon otwarty. Wyjście gotowe. Ucieczka? Nie. To był ich sposób. On wyszedł przez balkon. Opuścił nasze mieszkanie jak cień, przeskakując na ogródek i przez siatkę. Kropka. Minutę później usłyszałem, jak Magda wychodzi na klatkę schodową. Może sprawdzić, czy pusto. Może go żegnała wzrokiem. Może, nie wiem. Ale wiem jedno. Gdy otworzyła drzwi i zobaczyła mnie siedzącego na ziemi, zamarła. Patrzyliśmy na siebie w ciszy. Dwie sekundy. Może pięć. Ona w domowych legginsach i rozpiętej bluzie. Kropka. Ja w kurtce, z torbą jak po podróży. Kropka. I wtedy powiedziałem cicho. Były już szpilki. Był S M S. Teraz jesteś ty. I balkon. Jej twarz, jeszcze nigdy nie widziałem w niej takiego strachu. Stała w drzwiach, jakby ją sparaliżowało. Z twarzy odpłynęła krew, ręka na kłamce się trzęsła. Nie wpuściła mnie od razu. Zrobiła krok w tył, jakby myślała, że rzucę się z pięściami. Kropka. Ja nie ruszyłem się ani na milimetr. Wpuścisz mnie? Zapytałem spokojnie. Nie odpowiedziała. Tylko otworzyła szerzej drzwi i cofnęła się w głąb mieszkania. Wszedłem powoli. W środku pachniało świeczkami. Winem. Kropka. Stół w kuchni był nakryty na dwie osoby. Dwa kieliszki. Jeden już pusty. Na blacie otwarta butelka czerwonego wina. Romantyczny wieczór. W moim mieszkaniu. Pod moją nieobecność. Usiadłem na krześle. Ile to trwa? Spytałem cicho. Kropka. Krzysiek, odpowiedz. Ja? Nie wiem. Może kilka miesięcy? Powiedziała cicho, jakby sama się przestraszyła własnych słów. Kto to? To nie ma znaczenia, wypaliła. Ma? Dla mnie wszystko teraz ma znaczenie. Każdy szczegół. Każde słowo. Każda ściema, którą wciskałaś mi przez ostatnie miesiące. Więc powiedz mi, kto? I powiedz to tak, jak mówi się do człowieka, z którym się żyło sześć lat. Milczała. Oddychała ciężko, patrząc w podłogę. Kto? Adam. Z siłowni. Adam. Nie znałem go. Nigdy o nim nie wspomniała. Nigdy nie padło to imię. Nigdy nie powiedziała, że z kimś rozmawia, że ktoś ją rozbawia, że ktoś trenuje z nią barki.
I wtedy padło klasyczne. Krzysiek, ale to nie tak wygląda. Spojrzałem na nią i się zaśmiałem. Autentycznie. Cicho. Prawdziwie. Nie tak wygląda? Widzę dwie lampki, widzę balkon, wiem, że wróciłaś pieszo spocona z zapachem faceta, widziałem S M S A, widziałem wszystko oprócz jednej rzeczy. Jakiej? Twojego wstydu. Po moim ostatnim zdaniu zapadła cisza. Taka, która nie boli, tylko obrzydza. Kropka. Magda patrzyła na mnie, jakby nie wiedziała, czy ma się rozpłakać, czy zaatakować. W końcu, jak większość takich ludzi, wybrała trzecią opcję. Tłumaczenie się przez atak. A ty co? Święty? Przecież od miesięcy jesteś nieobecny. Ciągle tylko praca, trasa, auto i jestem zmęczony. Kiedy ostatni raz zapytałeś mnie, jak się czuję? Albo czy czegoś potrzebuję? To dlatego wpuściłaś obcego chłopa do naszego domu, wypiłaś z nim wino i puściłaś go balkonem jak złodzieja? To nie był obcy. Rzuciła. To był ktoś, kto po prostu dał mi uwagę, której ty nie dawałeś od miesięcy. Nie planowałam tego. A szpilki też ci się niechcący same znalazły w bagażniku? Zamilkła. Wiedziała, że pamiętam. Że wszystko się zaczęło od tych butów. Od jednego śladu. To był tylko raz, wtedy powiedziała po chwili. Ale dziś był kolejny. I znając ciebie nie pierwszy raz w tym mieszkaniu. Więc powiedz mi prawdę, od jak dawna wprowadzasz go do mojego łóżka, gdy jestem w trasie? I wtedy przestała grać. Oparła się o ścianę, westchnęła i powiedziała. Od lutego. Sześć miesięcy. Pół roku kłamstw. Pół roku śniadań, buziaków, żartów, Netflixów, herbat, kocham cię. Pół roku, w którym byłem jedynie tłem dla jej nowego życia. Wstałem. Spojrzałem na nią po raz ostatni jako mąż. Chcę, żeby cię tu nie było jutro wieczorem. Rano jadę do pracy. Masz cały dzień na spakowanie się. Krzysiek, nie możesz być taki zimny. Zimny jestem teraz. Ale to ty przez pół roku byłaś zimna jak lód. Ja tylko się dopasowałem. Wyszedłem na balkon. I nagle zacząłem oddychać. Następnego dnia wyszedłem wcześnie. Nie chciałem jej oglądać. Nie chciałem słuchać, jak pakuje walizki, jak stęka z wyrzutem, jak przypadkiem zostawia jakieś swoje rzeczy, żeby mieć pretekst wrócić. Po prostu wyszedłem. Po pracy nie wracałem od razu do domu. Pojechałem nad Wisłę, usiadłem na ławce i pierwszy raz od dawna po prostu siedziałem bez telefonu, bez myślenia. Czułem w sobie coś dziwnego, nie ulgę, nie złość, nie rozpacz. Kropka. Tylko taką pustkę po burzy.
Wróciłem do mieszkania po dwudziestej. Cisza. Kropka. Mieszkanie było czyste, aż nienaturalnie. W przedpokoju stała tylko jedna torba, ta, której najwyraźniej nie zdążyła zabrać. Na stole leżała karteczka. Zwykła kartka A cztery, zgięta na pół. Napisała długopisem. Nie wiem, kiedy cię straciłam. Może zanim jeszcze zaczęłam zdradzać. A może wtedy, kiedy przestałam widzieć w tobie człowieka, a zaczęłam widzieć wygodne życie. Wiem, że spieprzyłam wszystko. Ale najbardziej boli mnie to, że ty się nie złamałeś. Myślałam, że mnie kochasz tak, że to cię zniszczy. Ale ty po prostu wstałeś i wyrzuciłeś mnie z życia jak brudne buty. Nigdy nie zrozumiem, jak mogłam być ci tak obojętna. M. Przeczytałem kropka. Złożyłem kartkę. Wrzuciłem ją do szuflady z kablami, starymi ładowarkami i paragonami. Tam, gdzie trzymam rzeczy, których nie potrzebuję, ale szkoda od razu wyrzucić. I to właśnie była idealna metafora całej tej historii. Nie zamierzałem trzymać tego wszystkiego w tajemnicy. Nie chodziło o zemstę. Chodziło o to, żeby nikt nie wierzył jej w wersję „on był zimny, to się rozpadło”. Powiedziałem paru najbliższym znajomym prawdę. Bez szczegółów z sypialni. Po prostu fakty, zdrada, systematyczna, pod moją nieobecność. Kłamstwa, ślady, śmiech w twarz. Niektórzy się zdziwili. Jeden kumpel powiedział. Stary, ale przecież Magda zawsze była taka spokojna. Cicha. Poukładana. A ja odpowiedziałem. Może właśnie dlatego była w stanie to wszystko zrobić tak, żeby nikt się nie zorientował. Najbardziej zaskoczyło mnie jedno, kto stanął po mojej stronie, a kto zrobił junek. Jej dwie psiapsiółki przestały mnie obserwować na Instagramie dwa dni później. Kropka. Wiedziałem, że pewnie już mają nową narrację. Krzyś był zamknięty, dużo pracował, odsunął się od niej. Magda potrzebowała czułości. Zdarza się. Zdarza się? Nie kropka. Zdarza się kłamstwo. Zdarza się wybór. Zdarza się tchórzostwo. Ale zdrada to nie przypadek. To decyzja. I każda decyzja ma konsekwencje. Tylko kilka osób naprawdę potrafiło powiedzieć, dobrze, że się z tego wydostałeś. Lepiej teraz niż po dzieciach i kredycie na trzydzieści lat. A ja wtedy pierwszy raz pomyślałem. Może to wszystko wydarzyło się nie przeciwko mnie, tylko dla mnie. Minęło kilka miesięcy. Życie wróciło do rytmu. Inne, spokojniejsze. Bez wiecznego napięcia, bez zastanawiania się, gdzie ona naprawdę jest. Bez szpilek w bagażniku. Bez es em esów z numeru bez imienia.
Z Magdą nie mam kontaktu. Odeszła z mojego życia cicho, tak samo, jak po nim deptała. Kropka. Nie próbowała wracać. Może zrozumiała, że nie ma do czego. Kropka. A może po prostu nie było już sensu grać dalej. Zacząłem spotykać się z kimś. Bez pośpiechu. Bez wielkich planów. Po prostu z osobą, przy której czuję się jak człowiek, nie jak tło dla jej drugiego życia. Pewnego dnia robiłem porządki w piwnicy i znalazłem stare pudło. W środku ładowarka do Nokii, kurtka z liceum i te czarne szpilki. Pomyślałem, że powinienem je wyrzucić. Symbol zdrady. Kropka. Ale nie zrobiłem tego. Nie dlatego, że mam do nich sentyment. Nie dlatego, że chcę pamiętać. Zostawiłem je, żeby raz w roku, patrząc na nie, przypomnieć sobie jedną rzecz. Nigdy więcej nie ignoruj intuicji. Kropka. Jeśli coś ci śmierdzi, znaczy, że coś się psuje. Kropka. I nikt nie zasługuje na to, żeby być traktowany jak ślepiec we własnym domu. Buty zostały w pudełku. A ja wyszedłem z tego pudełka, w którym sam siebie trzymałem zbyt długo.